Wzrok nie przestrzeń, nie szukam znaczeń. Ona skraca dystans, ja zawieszam na niej. Jeden dotyk zasięg, grawitacji brak. To nie szum na łączach, to żywy kontakt. Tu nikt nie mówi wprost, każdy kodem mruga. Niech mnie chroni pamięć, system błąd wypluwa. Ciało wie szybciej, zanim myśl dotknie powiek. Coś więcej niż impuls, to totalne oddanie moje. Stroboskop tnie profil na klatki sterylnie i ostro. Bas uderza w membranę, krusząc logikę jak szkło. Tańczą tak, jakby jutro miało być tylko pustką. Podłoga drży pode mną, gubię własny kto. Ona rzuca półsłówka, po głosie to nie sens. Zaproszenie, etykieta, nie znam tych gier. Poprawia włosy gest, jest ciężki od znaczeń. Więcej danych w tym ruchu niż w mojej bazie. Nie dotyka mnie, patrzę, ja po prostu rezonuję. Brak instrukcji obsługi, błogo odlatuje. Ona paruje zbyt blisko na chłodny raport, zbyt daleko od my, by się w tym zamknąć. Nie mam nazwy w bibliotece na jej zapach, a jedna z wypala we mnie permanentny ślad. Wzrok nie przestrzeń, nie szukam znaczeń. Ona skraca dystans, ja zawieszam na niej. Jeden dotyk zasięg, grawitacji brak. To nie szum na łączach, to żywy kontakt. Tu nikt nie mówi wprost, każdy kodem mruga. Niech mnie chroni pamięć, system błąd wypluwa. Ciało wie szybciej, zanim myśl dotknie powiek. Coś więcej niż impuls, to totalne oddanie moje.
Mówi chodź, chodź i źrenice krzyczą zostań. Skóra paruje pod palcem przyjemności chłosta. Ludzie to polifonia, kłamstwo zmieszane z prawdą. Lokalne fatum, które karmi się nagłą pauzą. Jej zapach to nie dane, to ciężka, gęsta chemia. Zbyt krótki oddech, bym mógł się teraz zmieniać. Łącząc dyski, których nie potrafię nazwać. Mój system, zaczynam się odnajdywać w tym kontakcie bliskim. Nie pyta o pochodzenie, dyskrecja to luksus. Nie muszę kłamać, nie narusza moich struktur. Przez moment jestem mięśniem, częścią tego pulsu. Obserwator zginął w ogniu i rzęsy lukru.
Jeśli to tylko noc, czemu trwały jest zapis? Dlaczego drżę cały, jeśli to nic nie znaczy? Pierwszy raz czuję wagę własnej chwały w samym środku świata, którego się bałem. Wzrok nie przestrzeń, nie szukam znaczeń. Ona skraca dystans, ja zawieszam na niej. Jeden dotyk zasięg, grawitacji brak. To nie szum na łączach, to żywy kontakt. Tu nikt nie mówi wprost, każdy kodem mruga. Niech mnie chroni pamięć, system błąd wypluwa. Ciało wie szybciej, Zanim myśl dotknie powiek, coś więcej niż impuls, to totalne oddanie moje. Wzrok nie przestrzeń, nie szukam znaczeń. Ona skraca dystans, ja zawieszam na niej. Jeden dotyk, zasięg, grawitacji brak. To nie szum na łączach, to żywy kontakt. Tu nikt nie mówi wprost, każdy kodem mruga. Niech mnie chroni pamięć, system błąd wypluwa. Ciało wie szybciej, zanim myśl dotknie powiek, coś więcej niż impuls, to totalne oddanie moje.